Cześć! Już jutro, dwudziestego piątego września o godzinie dziewiętnastej widzimy się na szkoleniu on automatyczny cashflow budowy z harmonogramu M S Project. Gorąco Cię zachęcam, abyś wykonał razem ze mną na koniec tego szkolenia proste ćwiczenie związane właśnie z cashflow, ale będziemy do niego używać programu Power B I. Power B I jest bezpłatny. Aby go pobrać, wejdź przed szkoleniem w swoje menu Start, wyszukaj Microsoft Store, a następnie, gdy otworzysz tą aplikację, to w polu wyszukiwania wpisz Power B I Desktop. Wówczas, gdy klikniesz na ikonkę taką z żółtym wykresikiem i, i będziesz mieć możliwość zainstalowania tej aplikacji po tym, gdy ją pobierzesz. Widzimy się jutro, dwudziestego piątego września o godzinie dziewiętnastej. Na razie, hej!